Jako że update w Brookhaven dopiero w weekend, postanowiłem, że nagram trudne obby, które jest poziomowe i zobaczymy, jak daleko uda mi się przejść, a ty, drogi widzu, zostaw łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczka i napisz, w których dzieci się uda przejść. Pierwsze poziomy są na tyle łatwe, że po prostu sobie je przejdę, więc żadnego problemu z nimi nie będzie i zobaczymy, ile ty przejdziesz. Tu są w ogóle jakieś bardzo łatwe. E, to przejdę to na luzie. To jest zbyt proste. Okej. A tam mam łatwe. Jak ja nawet skakać nie muszę, a tu chodzi o to, żeby tu skakać. Eee, no. Tutaj jest, cały czas pisze, ile jest ten odległości. No dobra. To jest bez wysiłku. No tak, no cały czas bez wysiłku, bo se idę. Ciekawe, kiedy spadnę, jak już będę szedł. Skok na ciastko. Okej. A tu? Bezbolesny. Ej, tu cały czas mogę chodzić. A dobra, tu już powoli nie będę mógł chodzić, więc już skaczę. Bo już nie trudno. Mm, czyli no hard, coś takiego. A tu no, nie easy, niełatwo. Czyli już tutaj jest. A to takie podstawowe skoczki. Właśnie widzę pięć jeden, więc lecimy coraz dalej. Już poziom pięćdziesiąty czwarty, średnie. Nie widzę zupełnie nic, żadnych utrudnień. No dobra, zobaczymy, ciekawe. W ogóle ludzie są na setkach się pozatrzymywali. sto dwadzieścia cztery jest max, no dobra. Twardy to jest hard. <laughs> No to już to, to jest może być trudne. Yy, tu mamy sześćdziesiąty dziewiąty. O, tu już jest powoli difficulty, czyli trudniejsze. Przerażające, co jest? No takie coś to ja się nie pisałem. Dobra. Cudowne. No to sprawdzimy sobie cudowne. Ej, co jest? A my zaraz wygramy z wszystkimi innymi. Szalone. Okej. To ile my to zrobimy? No zobaczcie, już wyprzedzamy ludzi, czy jeszcze nie? Nie, nie, nie. Ludzie są na poziomach set-, setkowych, więc sprawdzimy tam. Ej, ale cały czas to jest proste. Ja sobie po prostu tylko skaczę. Okej. Dobra. Dzień dobry. O, pierwsze spadnięcie! Nie! Dobra, ale tu już są już po prostu granice ludzi powoli widzę. sto czwarty i ludzie na sto ósmym, sto tam. No to sprawdzimy. To już trzeba skakać powoli tak. O! Łop! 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 Oj, dobra, sto siedemnaście. Zobaczcie, wyprzedziłem prawie wszystkich w rankingu, co jest? Ej, dobra, sto siedemnasty to jest chyba powoli moja granica.
Aj, sto dziewiętnasty. Ale wyprzedzam wszystkich w ogóle na luzie. Okej, sto dwadzieścia jeden. No, zaczynają się lekkie schody już tutaj. Ajajaj, tu się zaczynają lekkie schody. Gdzie ja sam już nie potrafię tutaj powoli skakać. sto dwadzieścia jeden. Więc się nie dziwię ludziom, którzy tu stanęli, bo sam już mam tu problem. Ajajaj. Ile w ogóle tam zostało do końca w ogóle? Ojejku, tak malutko. A ja nie umiem skakać już na bok. Oj, kurczę, ja chyba wiem, co trzeba zrobić. Chyba trzeba w czasie lotu wyłączyć shift locka. Nie, albo nie. Nie wiem, napiszcie w komentarzu, co trzeba zrobić. O nie! No nie, nie zrobiłem tego. Ej, dobra, teraz. Kurczę! <laughs> No słabo. Aj. Ale no, chociaż żeby przegonić wszystkich na serwerze. Aj, aj, aj. Oni chyba też tak skaczą, co nie? Zobaczymy, jak oni skaczą. Aj, aj, aj. Dobra. Dobra, ja wiem, że trzeba robić to tak. Bokiem i spojrzeć prosto w ten. Wow, udało się. Dobra, to jest to, to jest to. I teraz trzeba zrobić to z powrotem. Aj, na samym końcu trzeba wyskoczyć. Ciekawe, czy ja bym zrobił tak. Aj, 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 nie. Kurczę. To jest takie, żeby... Aj, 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 na styk. No, lepiej nie jest z pierwszej osoby. To już było bardzo bliziutko. Ale dobra, jestem trzeci. Albo dru- no czwarty, trzeci jestem, czyli top trzy. Mam ex aequo. Jakbym udało mi się przyjść to dobić, bym był top dwa. Aj, nie, nie uda mi się, widzowie, chyba. Proszę, nie! Czemu mi to tak nie idzie? Czemu mi to nie idzie, widzowie? To jest najgorsze, co może być. O! Udało się! Dobra. Ej, aj, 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 ej, to jest to. No tak, ja już tam prawie ten... Liczba zerowa. No dobra, to sto dwadzieścia trzy, myślę, że to nie jest wcale taki zły wynik. Napiszcie, gdzie wam się udało dojść, bo zaraz próbujemy jeszcze jednego takiego obbigowego, obbowego.
Ajajaj. Ojejku, on... On to doskoczył jeszcze dalej, sto dwudziesty piąty. No ja bym musiał tu siedzieć prawdopodobnie jeszcze godzinę, żeby to zrobić. Oj, dobra, to było bardzo blisko, więc to się mija z celem, widzowie. Więc ja znalazłem jeszcze jednego takiego challenge'a. Myślę, że dla was to było chyba też super, żeby to zobaczyć. Jest to challenge, już wam widzowie pokazuję, skakania teraz w bok. Pod Walls Jumper Difficulty. Więc sobie teraz na niego wejdziemy. A gdy wejdziemy sobie, jaki to jest ten, co teraz graliśmy, to musiałbym wejść sobie na mój profil. To jest Body Walls Jumper Difficulty. A ten, co teraz ja grałem, to jest Continue, to jest ten Long Jumper Difficulty Hard Obby. To ten. Ale teraz gramy w tego i tu prawdopodobnie musimy przejść ścianą obok. Dobra, to też będzie łatwe. To będzie łatwe. Dobra. Okej. Nie, bo ja zapomniałem, że tu trzeba klikać. Trzeba klikać w T. To nie jest, skoro się przeskoczy. Dobra. To jestem głupi. Dobra, mam piątkę. Szóstkę. Siódemkę. Ósemkę. Dziewiątkę. Dziesiątkę. Jedenastkę. Dwunastkę. Trzynastkę. Czy uda się jeszcze dalej? Czternastkę? Nie udało się dalej. <laughs> Aj, dobra. Czternastka jest i prawdopodobnie piętnastkę. Aj, dobra. Szesnastkę i siedemnastkę zrobię jeszcze. Tak, dobra. I teraz tak. Osiemnastka. Ajajaj, że dziewiętnastki nie zrobiłem. Jest dziewiętnastka. Oj, dobra, nie, dwudziestka musi być. Dwudziestka, tu dwa, mają dwa, nawet dwadzieścia sześć. Hmm. Dobra, nie no. Tak można? Dobra, no nie. Tragedia. Proszę. Proszę. Dobra, jest dwadzieścia. dwadzieścia jeden. To jest coraz, coraz lepiej. Okej. Napiszcie, ile wy tu przejdziecie to. Dobra. I zaraz wam pokażę, jaki trik jeszcze można wykorzystać, taki, żeby to przechodzić. Ajajaj. Oj. Dobra, to jest teraz próba, którą dam radę. To jest ostatnia próba, którą przechodzę to normalnym skokiem. Dobra, i teraz wam pokażę trik, który można przechodzić te trudniejsze poziomy, ale to powinno się dalej przechodzić, nie te. <laughs> No nie, dobra. Miał być trik, a pokazałem jakieś gówno.
Dobra, nieważne. <laughs> Jestem załamany. No jestem załamany. Dobra. Noż kurcze pieczone! Tak nie może być. Czemu? Dobra, ile tam mają w ogóle? Okej. Nie, dobra widzowie, ja to walę. Na razie, trzymajcie się.